No siema wszystkim, hej. Yy, no postanowiłem, że nagram sobie dzisiaj dwa odcinki z Minecrafta. No to będą dzisiaj dwa odcinki z Minecrafta. Trochę się zmieniło, zaraz wam wszystko pokażę, co mi się tutaj udało zrobić, no przez kurde. Ja pierdzielę, słyszę te wszystkie. Dobra. Czekajcie, no. Zmieniło się trochę, wbrew pozorom. Dobra. No kurczę. Eee... O, tak. Dobra, tutaj zrobiłem takie zejście w międzyczasie, kiedy grałem jeszcze przed chwilą. No w sumie zacząłem grać może pół godziny przedtem. No i tutaj mam takie... O kurde, tutaj mam dziurę. I tutaj jest taki pokój właśnie podziemny. Chciałem tutaj wybudować magazyn i mam nadzieję, że tym zajmę się już w następnym odcinku. Dzisiaj może nie, dzisiaj to bym mm, chciał... Dzisiaj to bym chciał zrobić bardziej takie rzeczy jeszcze organizacyjne, typu nie wiem. Kurde, szkielet. Porozmawiać trochę owce. Yy, pościnać jeszcze trochę drewno. No kurde, głupi szkielecie. Okej. Okay. No tak, trochę jeszcze sobie drewna pościnać. Takie rzeczy, myślę, organizacyjne. Noż. A w następnym odcinku już będziemy się zajmowali magazynem. I włączyłem sobie cząsteczki, bo tak to nie widziałem w sumie, co się tutaj dzieje u mnie z owcami. To tam mam taki właśnie lasek i tam mam nadzieję yy, będę mógł pościnać dzisiaj drewno. <clears throat> No dobra. No to tak, mam nadzieję, że nie zginę dzisiaj, że ten pierwszy odcinek z hardcora nowy, no tego po śmierci, nie będzie ostatnim odcinkiem z hardcora. Mm, przepraszam, coś mi tutaj przyszło. Powiadomienie? Okej.
No, mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek z hardcora, ten co wleciał na kanał już yy, niedawno, tak w południe. Ten leci pewnie gdzieś w nocy, no jak ja to nagrywam jest w pół, jest za piętnaście, za piętnaście ósma. Więc pewnie wleci tak gdzieś wieczorem. Nie wiem, czy by mi się chciało go teraz wrzucać. Może po prostu go sobie nagram na zapas, nie wiem. Nie wiem jeszcze, no, no. No co mam powiedzieć, nie wiem jeszcze co. Jak ten, no. O kurde, mam pełne E Q. Kurde, szkoda, że nie zostawiłem tych, tych w skrzynkach. Dobra. Mm, to nie potrzebuję. To nie potrzebuję. To nie potrzebuję. Okej. Jak kopałem ten pokój, znalazłem trochę żelaza, dlatego mam już całą zbrojkę, ale narzędzi jeszcze nie robię, no bo mi się tam jeszcze trochę żelaza przepala. Pewnie jak wrócę stamtąd, jak mi się siekiera zniszczy czy coś, to już pewnie będzie tamto żelazo przepalone. Okej. Pewnie... Mm, nie wiem, yy, jak będę miał trochę więcej yy, tego, no jak będę miał trochę więcej subskrypcji, no to nie wiem. Znaczy, Boże, subskrypcji. Yy, no, w sumie, no dobrze mówię, no. Jak będę miał trochę więcej subskrypcji, to może zacznę jakieś live'y robić, żeby było dla kogo, a nie wiem, może jutro byśmy zrobili, jutro bym zrobił jakiś na Twitchu live, nie wiem, typu od dwudziestej do dwudziestej drugiej, coś takiego. O, wtedy najbardziej y, mam czas, naj-, najbardziej wtedy mi się chce tak właściwie wieczorem grać. Tak w dzień to rzadko gram, bo raczej y, spotykam się z kolegami na dworze, uczę się trochę na sprawdziany, jeżeli mam jakieś, znaczy w soboty to nie, ale tak ten, w tygodniu. Yy, w weekendy bym w sumie mógł robić jakieś tam live'y. W sumie wieczorne godziny mi najbardziej pasują. Powiedzcie, o jakich byście naj-, wam by najbardziej pasowało w godzinach live. Nie wiem, w dni szkolne to mm, raczej no na sto procent bym live'ów nie robił. W sensie wiecie, w dni szkolne. W... No, ten wędrowny handlarz słyszałem. Co to tam jest? Takie czerwone było tam coś takiego.
A, to jest moja wioska, dobra. Tu jest ten gościu, okej. Siema. Jakieś totalne badziewie sprzedaje. Co ja bym sobie kupił? Czy coś mi jest tutaj potrzebne? To bym mógł w sumie kupić, ale jak nie mam czterech, no to w sumie... Dobra, w sumie pójdę po to, bo to jest bardzo ładne drzewko. Popłynę tam sobie po to. Po... No, po siano i sprzedam trochę tego wieśniaków. dwadzieścia bym potrzebował emeraldów, mam dwa, no to... W sumie powinno mi starczyć, chociaż... A dobra, już... Nic, co będzie, to będzie. Kupię ile ty, ile kupię. Yy, dobra, wracając. Yy, mam zamiar nie robić w dni szkolne. Yy, no, w takie dni poprzednie, w dni tygodnia live'ów rano. Więc to na pewno odpada, ta opcja. No bo wtedy mamy lekcje, no i podejrzewam, że większość y, osób, które mnie ogląda, też wtedy ma lekcje. Więc nie chciałbym... No nie chciałbym, y, żeby ktoś zaniedbywał lekcje, bo mam live'a akurat. O, ale skoczyłem. Wolałbym jednak unikać takiej sytuacji. Tutaj właśnie zostawiam więcej skrzynek trochę. Dobra, tyle mi niech na razie starczy. Mam nadzieję, że tyle mi wystarczy na, na ten moment. No i idę to sprzedać i kupię tam od tamtego. O, tutaj jeszcze jest, ale to na razie nie zbieram, bo nie mam miejsca w E Q. Dobra, siema, co ty sprzedajesz? Tak. Okej, jedenaście? Ty? Nie, ty jesteś rybak. To ja podziękuję tobie. O ty kurło. Yy, ten mi sprzedaje tutaj fortunkę dwa, dlatego... No. Fajnie było sobie kiedyś od niego to kupić. O, w ogóle tutaj mamy tę. Stonecuttera. Fajnie wiedzieć. Dobra, ja szukam więcej farmerów. Czy tylko te wieśniaki mi zostały w wiosce? Tu jest jakiś jeszcze. A, ale to jest ten. Dobra, mam jedenaście. Kupię te dwie sadzonki. Najwyżej na, jak będę potrzebował kiedyś jeszcze więcej, no to sobie nazbieram na nie. Albo poszukam tego biomu kiedyś, chociaż nie, nie widzę chyba potrzeby raczej, żebym miał szukać ten biom. On jest bardzo ładny, ale no nie widzę takiej potrzeby, żebym miał go jeszcze kiedyś szukać.
Jak kupię te sadzonki, jak kupię, jak będę miał te cztery sadzonki, no to nie będę już miał na pewno potrzeby szukać dalej tego biomu. Dobra, poczekajcie chwilę, dopłyniemy tam do brzegu, zobaczę, ile się w O B S-ie mi już nagrywa, no bo nie chcę, żeby odcinki były dłuższe niż piętnaście minut, bo no chyba tam w pierwszym odcinku z hardcora już mówiłem ten, yy, dlaczego bym nie chciał. Dobra, dziesięć minut, okej, no to tak jeszcze, nie wiem, z trzy minutki. trzy minutki, pięć minutek, nie wiem. Jak se chcecie, jak se chcecie. Yy, Boże, jak, jak ja pierdoły gadam. Dobra, yy, w każdym razie, wracając do tego yy, tematu ze streamami. Streamy ma na pewno będą. Dzisiaj na pewno też streama nie będzie, no bo sobie odpocząć, ale jutro możliwe będzie stream. Jak se zrobię to konto już na tym, na, na Twitchu. Dlatego mówię, dzisiaj tego nie będzie na sto procent, bo po prostu mi się nie chce dzisiaj. Mam już wystarczająco roboty na dziś. Eee, nagram ten odcinek i prawdopodobnie będę dalej coś tutaj próbował. Nagram sobie odcinek... Jezu, nie. Nagram sobie odcinek drugi z budowy magazynu pewnie po tym zaraz. I wrzucę go po prostu jutro. Jutro też sobie nagram dwa odcinki na zapas, bo będę po prostu je wrzucał tak rano. Wrzucę je po prostu przed lekcjami prawdopodobnie, albo na lekcjach, na przerwie, czy coś takiego. No. Eee, więc tak. Mogą być streamy popołudniowe o na przykład dwudziesta to jest... Fuck! Fuck. Chociaż ty przeżyłeś. Mam nadzieję, że jakieś inne wieśniaki też, no bo bym chciał je sobie porozmnażać tutaj. No dobra. Z...
O kurde. Dobra, no to siema, elo. A. Dobra, ja głupi jestem po prostu. Dobra, to sorry. Yy, to było głupie. Nie słyszeliście tego. To się wytnie. Zmanipuluję się filmem. No. No i tak się prezentuje. Ja już na dzisiaj będę kończył. Ja sobie tam idę tutaj do magazynu. Yy, budować go dalej. O, tutaj jesteś, wieśniaku. Dobra, ja sobie tutaj już będę sobie tutaj budował magazyn. Coś, wieśniaki tutaj sobie porozmnażam trochę. A tymczasem widzimy się następnym razem. O kurde. Widzimy się już niedługo, mam nadzieję, w następnym odcinku z Minecraft Hardcore albo innego odcinka z innego Minecrafta. Może, nie wiem, nie wiem w sumie, co mogę nagrać. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!